Cześć, z tej strony Błażej z kanału BricKowski. Wiele osób pytało, wiele osób prosiło i w końcu po blisko dwóch latach mogę zacząć serię z budowy LEGO miasta. Zapraszam do oglądania! Na sam początek chciałem wam pokazać jakby to, co już udało mi się zbudować. Nie jest to za wiele, no bo tak naprawdę niby jest tych budynków już o wiele więcej niż chociażby na przedstawieniu Lego Roomu, no ale jednak jest to tylko i wyłącznie połączenie pinami głównie, no i ustawienie ulic, a tak naprawdę detalami będziemy się zajmowali w dużej szczególności wspólnie. Także ten pierwszy film będzie tak jakby opiewał na tym, żeby przekazać wam, co udało mi się jakby kupić też, złożyć, połączyć razem w jedno, bo nie ukrywam, że nie miałem jakoś mega czasu na recenzję. Pozaczynałem kilka filmów, to znaczy nagrałem jakieś tam otwier- otwieranie paczek typu, znaczy no nie, że paczek, tylko oczywiście kartonów otwarcie nagrałem samo, a potem do recenzji jakoś motywacji ogromnej nie miałem, też, także jeżeli chcecie jakiegoś recenzję zestawu, który jest tutaj pokazany, na przykład Daily Bugle mam nagrane, ale jeszcze nie mam zmontowane i w sumie jeżeli chcecie, ale bez figurek chyba nagrywałem ten oto budynek, także jeżeli jakikolwiek zestaw byście naprawdę bardzo chcieli tutaj zobaczyć na moim kanale, to napiszcie to w komentarzu, to taką propozycję rozważę. No a pierwszy taki film o tym LEGO mieście pomyślałem, że zrobię taki bardziej organizacyjny, czyli opowiem, co tutaj się właściwie wydarzyło, jak was tutaj nie informowałem o tym, co tutaj się u mnie działo na tych stołach. No i to mi się wydaje, że to będzie taki fajny pierwszy jakby wstęp do całej serii, a potem oczywiście będziemy sobie robili mm, jakieś budowanie, nie wiem, ulepszanie modularów, może chodniki, wykładanie itp. itd. Także jeżeli macie jakieś propozycje już na tym momencie, w tym filmie, jak zobaczycie coś, co można by było zmienić, poprawić albo po prostu zbudować, to piszcie w komentarzach śmiało, ja wszystko oczywiście czytam i też staram się odpowiadać w miarę możliwości, także wydaje mi się, że to będzie naprawdę fajny sposób takiej interakcji naszej wspólnej. I co? I mi się wydaje, że zaczynamy od początku. Tu oczywiście mamy Błędnego Rycerza z Harrym Potterem, taki jakby nawiązanie do popkultury. Tutaj kolejne nawiązanie, <laughs> czyli Sezamkowa. Tutaj jak widzicie możecie zauważyć właśnie te trzy płyteczki osiem na szesnaście bodajże one były, które kiedyś przedstawiałem wam na jakimś filmie, że zakupiłem i to właśnie między innymi był plan na nie. Tutaj księgarnia i o dziwo jest ona jakby rozczłonkowana na dwie części, tak jak to można było zrobić, i pomiędzy tym wymyśliłem sobie taką nie za ciekawą uliczkę, taką odstraszającą, że tak powiem, Mugoli. No a za nią, sami zobaczcie, jest samo przejście na ulicę Pokątną, która też, no mówię, tutaj wszystko jest tak naprawdę na jakby poziomie planów, no bo zobaczcie, że to jest tak prowizorycznie na razie połączone, no ale to będzie wszystko pięknie dokończane, ale to już mówię na jakby tutaj w wizji będę starał się to robić w głównej mierze. Może jakieś live'y poprowadzimy, coś takiego teraz myślę, byłoby naprawdę spoko. Tutaj na dachu <laughs> oczywiście Marty McFly z Powrotu do przyszłości. Tak to się na razie prezentuje. Jeszcze nie mam pomysłu za bardzo, co tam dam za tą pokątną, chociaż już jeden pomysł tak naprawdę mi tam świta, ale nie wiem, czy jest dobry. To się będę z wami dzielił oczywiście na bieżąco w różnych odcinkach. Dobra, przesuniemy sobie tego błędnego rycerza i lecimy dalej. Obok księgarni postawiłem narożny budynek, czyli oczywiście mm, garaż na rogu, warsztat na rogu. Tutaj mamy też takie drzewko, takie doniczki planuję w mieście robić, ale zobaczymy jeszcze, jak to się będzie rozwijało. Tutaj na lewo widzicie takie torowisko. To materiał wydaje mi się, że na kolejny odcinek, ale mogę wam powiedzieć, że oczywiście w tym miejscu planuję zrobić wesołe miasteczko. Także na razie takie sobie tutaj plany poczyniam, że tak powiem. No i tutaj mamy furgonetkę z lodami, dodatkowo kilka motorków, na przykład ten motorek z magazynu, deskorolka, oczywiście diner na samym jakby obok tak naprawdę <laughs> warsztatu na rogu. A i jeszcze jedną rzecz, jakby ktoś miał pomysł, jak to fajnie zatuszować te mm, tyły od pokątnej, no bo tutaj mamy takie dziury, bo to jest oczywiście zestaw, który można się, który jest przeznaczony do zabawy dla dzieci od tyłu chociażby, no to byłbym wdzięczny na jakiś sposób, jak to zatkać. No oczywiście można by było jakiś murek wybudować prosty, no i by było, ale nie wiem, czy to by jakby spełniło aż tak swoją rolę, żeby to też jakby wyglądało z takiej perspektywy, jak teraz się podwyższyłem lekko dobrze tutaj. Okej. No i wydaje mi się, że teraz przejdziemy do kolejnej części miasta. A więc jesteśmy już dalej. Mamy oczywiście ten radiowóz, który pasuje moim zdaniem perfekcyjnie do tego posterunku policji z dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tutaj pamiętacie, jak pewnie mówiłem wam, że planuję zbudować sobie jako taką pamiątkę Lego Store w moim mieście. To są jak na razie tego efekty. Wydaje mi się, że będziemy też próbowali go jakoś budować albo kończyć na nagraniach, bo jednak już go zacząłem tak naprawdę budować rok temu, ale zobaczcie, no nadal nie jest, nie jest skończony, co zwiastuje tym, że za bardzo czasu przez ostatni rok nie miałem.
No i wieżowiec Daily Bugle, który pojawił się tak naprawdę w postaci openingu na kanale, za co was przepraszam też, bo miałem nagrać recenzję całą i nagrałem ją, tylko jeszcze jej nie zmontowałem, bo mówię, czasu było bardzo mało. No i jeżeli chcecie ujrzeć taką recenzję, to piszcie, ja mogę to zmontować i po prostu na kanał wstawić. I zobaczcie, że sobie zmieniłem napis. Tutaj mi mój jeden kolega właśnie podsunął taki pomysł, żeby zmienić nazwę na The News, czyli jakieś tam po prostu wiadomości z najnowszej chwili, że tak powiem. No po prostu wiadomości po angielsku i moim zdaniem to fajnie wygląda, naprawdę, bo ten napis Daily Bugle był taki jakby niesymetryczny i w ogóle jakoś tak mi się nie podobał na tym wieżowcu. Też mam zamiar tą dziurę załatać, jakby po prostu zbudować normalny wieżowiec taki nie tutaj niczym nie zdewastowany czy coś w tym stylu. Tu oczywiście Gargantos, najnowszy chyba mój nabytek. I powiem wam, że zastanawiałem się, czy go kupować, ale jest naprawdę świetny, także jeżeli macie swoje Lego miasta i zastanawiacie się nad nim, to dłużej się nie zastanawiajcie, tylko idźcie do sklepu i kupujcie, bo naprawdę wybornie się prezentuje, nawet na Daily Bugle. Tutaj może wam taką przebitkę teraz wstawię, jak on się prezentuje na samym szczycie tego oto wieżowca. Ok, no i lecąc dalej, mamy tutaj płot, który jest moim własnym w sumie projektem i będziemy, pokażę wam jak, jak się go buduje, jakby jaką tutaj technikę zastosowałem i sobie obudujemy całe miasto, pewnie też na nagraniu, chociaż pewnie będziemy to robili takimi segmentami, żeby to też za długo nie trwało na filmie, ale to mówię, pierwszy film taki bardziej organizacyjny. Aha, no i nie wspomniałem o tym, że ten Lego Store jest budowany na wzór Lego Store'a w Londynie na Leicester Square. Oczywiście on nie wygląda tak z zewnątrz, bo z zewnątrz jednak chciałem, żeby on wyglądał tak jakby stereotypowo, tak Lego Store'owo, że po prostu jest biały, żółty jest w środku, ale samo wnętrze postaram się, żeby wyglądało podobnie. Oczywiście zamiast metra dałem tutaj sobie mm, samo, nie samochód, tylko oczywiście autobus z Londynu piętrowy, bo jako pamiątkę stamtąd właśnie go przywiozłem i postanowiłem tutaj zrobić jakby taki kult tej wycieczce, jak i sklepowi Lego. Tutaj na samym rogu mamy taką figurkę, którą w sumie na przebitce wam pokażę, bo teraz będzie mi bardzo ciężko to uchwycić.
Lecąc dalej, tam mamy taką uliczkę jakby małych budynków i ona tam na razie stoi, bo na razie mi się tam podoba, no ale pewnie to będzie zastąpione przez jakieś modulary. Ten brickbank, ten brickbank jest tutaj narożny, ale pewnie tutaj będzie jakaś frontowa kamienica i tam do samego końca będą te kamieniczki szły, żeby to tak fajnie wyglądało. Tam się oczywiście będzie droga kończyła. Okej, no i tutaj tak naprawdę został jeszcze ten plac zgromadzeń. Chyba z tego co pamiętam, to tą sekcję widzieliście już na omówieniu Lego Roomu, który pojawił się bodajże w listopadzie dwa tysiące dwudziestego, także to już jest prawie dwa lata, posłuchajcie, masakra, jak ten czas szybko leci. No ale w rezultacie miasto rozrosło się w taki oto sposób, jak widzicie. Także wydaje mi się, że na dzisiaj to by było na tyle, około dziesięć minut filmu pewnie wyszło. No i to będzie taki filmik informacyjny, że tak powiem, że zacząłem coś tutaj już działać pod kątem tej serii. I tak jak powiedziałem, jak macie jakieś pytania, propozycje, czy po prostu coś, co mógłbym zrobić w tym mieście jako pierwsze, to oczywiście piszcie śmiało, a może to wy będziecie tutaj przyczynkiem do zrobienia kolejnego odcinka i będziecie jakby tworzyli razem wspólnie ze mną tą serię. Także dziękuję za oglądanie. Do następnego. Cześć!